Podczas face to face Jacka Murańskiego z szalonym reporterem, młody Murański nie wytrzymał ciśnienia i rzucił mikrofonem w szalonego reportera. Ale przed rozpoczęciem odcinka zapraszam do zasubskrybowania kanału, ponieważ dzięki Wam budujemy coraz mocniejszy kanał. A teraz zaczynajmy.
Chciałbym zachować tutaj pana Jacka i zaprosić Tomka do Jacka Murańskiego. Jeszcze raz, panowie, jeszcze raz bym prosił. Jeszcze raz, jeszcze raz.
To ścierwo zasłużyło.
Co to było? Co to było? Mateusz, nie można rzucać mikrofonem, to było mega...
Nie będziesz mojego ojca od pedofilii? Śmieciu jebany wyzywał.
Nie rzucaj niczym już, nie rzucaj.
Od pedofilii!
Mateusz.
Od pedofilii, kurwa!
Dobrze, już koniec!
Mojego ojca! Od pedofilii!
Dobrze, zrobił nam się tutaj brawl, więc zakończę po prostu tego face to face'a. Panowie, odpocznijcie sobie wszyscy.
A Wy jak uważacie, zachowanie Mateusza Murańskiego było na miejscu? Zostaw info w komentarzu.